Proszę Państwa, zaczęliśmy myśleć o wakacjach, zaczęliśmy myśleć o urlopie, chociaż trochę za oknem chłodno, ale ja myślę, że tak musi działać i oczywiście Itaka, i też musi działać nasz regionalny port lotniczy. Chcę Państwu jeszcze raz przypomnieć, że Zarząd Portu Lotniczego, pan prezes i wszyscy pracownicy myślą o tym, jak zwiększyć ilość pasażerów, jak zwiększyć wykorzystać tą przepustowość, te możliwości portu lotniczego, które oczywiście są, no walczy też o to, a raczej no, stymuluje zarząd, bo tak na pierwszej linii jesteśmy, to fakt. To byłoby trochę zbyt daleko idące, ale też stymuluje Zarząd Województwa Podkarpackiego jako udziałowiec, współudziałowiec portu lotniczego do tego, aby szukać kolejnych obszarów, które dają możliwości zwiększenia ilości pasażerów, a takim właśnie obszarem jest, myślę, że dotychczas nie do końca wykorzystany, ale jednocześnie bardzo duże możliwości dający potencjał właśnie lotów czarterowych, lotów oczywiście związanych z turystyką wakacyjną.
W ramach tej oferty, Szanowni Państwo, tak naprawdę wyjdziemy poza pewne ramy, poza pewne kierunki, które w porcie lotniczym Rzeszów-Jasionka dominowały. Otóż nasz port był często wybierany w takich destynacjach jak Turcja, Bułgaria czy Grecja. Ale naszym celem powinno być dążenie do tego, abyśmy również oferowali kierunki jeszcze bardziej atrakcyjne niż te, o których powiedziałem, a mam tutaj na myśli ciekawe destynacje, słoneczne miejsca, wspaniałe plaże, które znajdują się zarówno w Hiszpanii, ale także w Portugalii. To, Szanowni Państwo, jest nasz cel. Mówię tutaj o zarządzie Portu Lotniczego Rzeszów-Jasionka i myślę, że w tym kierunku nasze prace powinny permanentnie iść.
Itaka przygotowała na kolejny sezon no, absolutne, absolutne rewelacje. Postanowiliśmy wprowadzić takie destynacje, nazwijmy to premium, destynacje z troszeczkę wyższej półki, zarówno jeśli chodzi o jakość, o standard, ale też tej wyższej półki cenowej. Tak? I mam tutaj na myśli Hiszpanię i Portugalię. Jeśli chodzi o Hiszpanię, to bezpośrednie połączenia na Majorkę oraz na Wyspy Kanaryjskie, wspomnianą przeze mnie wcześniej Fuerteventurę oraz na portugalską Maderę.